Wyobraź sobie życie w świecie epoki lodowcowej. Każda rana to wyrok. Każda choroba to śmierć. Tradycyjnie nauka widziała w Neandertalczyku tylko siłę i brutalność. Zgarbiony, prymitywny, niezdolny do empatii. W obliczu słabości porzucający rannych. To jest historyczne kłamstwo, ugruntowane przez uprzedzenia, nie fakty. Ale co jeśli Neandertalczycy byli lekarzami jaskini? Co jeśli posiadali system opieki zdrowotnej? Od pielęgnacji przewlekle chorych po zaawansowaną farmakologię. Nowy paradygmat, bioarcheologia opieki, radykalnie przepisuje ich historię. Dowody dzielimy na dwa filary. Po pierwsze, szkielety dowodzą długotrwałej, kosztownej opieki społecznej. Po drugie, rewolucyjna paleofarmakologia dostarcza molekularnych dowodów na celowe leczenie, jakiego byśmy się nie spodziewali. Zacznijmy od szkieletu Neandertalczyka nazwanego ShanidarI z Iraku, żyjącego około 45 tysięcy lat temu. Ten osobnik przeżył, mając prawe ramię złamane, martwe i bezużyteczne, był ślepy na jedno oko, a deformacje stopy powodowały u niego bolesne utykanie. Żył w tym stanie od 10 do 15 lat. Pomyśl o tym. W małej, koczowniczej grupie ShanidarI nie mógł już polować, bronić się, a nawet utrzymać higieny. Jego przeżycie wymagało ciągłego karmienia, ochrony fizycznej i pomocy w codziennych czynnościach. Wysiłku, który zużywał zasoby całej grupy. W tradycyjnym ujęciu ewolucji powinien zostać porzucony. Dlaczego to robili? Bo opieka to była strategia przetrwania. W grupie liczącej 20 osób utrata każdego dorosłego, nawet niepełnosprawnego, znacząco obniżała szanse na przeżycie. Silne więzi prospołeczne, manifestujące się jako altruizm, były w rzeczywistości mechanizmem adaptacyjnym. Potwierdza to przypadek dziecka z Hiszpanii. Przeżyło ono co najmniej 6 lat pomimo ciężkiej wrodzonej patologii ucha wewnętrznego, prawdopodobnie związanej z zespołem Downa, skutkującej utratą słuchu i zaburzeniami równowagi. To jest opieka nieodwzajemniona. Inwestycja w kogoś, kto nigdy się nie odwdzięczy. To wymagało, by cała grupa solidarnie przyjęła obciążenie opiekuńcze. Szkielet z La Chapelle, który historycznie służył do budowania stereotypu zgarbionego brutala, cierpiał na zaawansowaną chorobę zwyrodnieniową. Jego długie życie, pomimo poważnych problemów z mobilnością, jest teraz odczytywane jako kolejny dowód opieki w chorobach przewlekłych. To historyczne przesunięcie to nie tylko archeologia, to krytyka historycznych uprzedzeń naukowych.
Przejdźmy do medycyny aktywnej. Neandertalczycy nie tylko pielęgnowali, ale i leczyli farmakologicznie. Jak to wiemy? Dzięki rewolucyjnej analizie skamieniałego kamienia nazębnego. Kluczowe odkrycie pochodzi z jaskini ElSidron w Hiszpanii. Analiza jednego osobnika ujawniła, że cierpiał na silny, bolący ropień zęba oraz przewlekłą infekcję jelitową spowodowaną patogenem Enterocytozoon bieneusi. Musiał być w ogromnym bólu i cierpiał na dolegliwości żołądkowe. W odpowiedzi na te dolegliwości jego kamień nazębny zawierał ślady dwóch kluczowych substancji. Po pierwsze, topola. To roślina zawierająca kwas salicylowy, naturalny prekursor aspiryny. Mamy dowód na celowe spożycie topoli jako środka przeciwbólowego i przeciwzapalnego na ropień. Po drugie, i to jest szokujące, znaleziono tam ślady pleśni penicillium. Pleśń penicillium produkuje penicylinę, jeden z najwcześniejszych antybiotyków. Związek jest jasny. Ból i zapalenie. Użyj kwasu salicylowego. Infekcja? Użyj penicillium. Ta zaawansowana farmakognozja nie była odosobnionym przypadkiem. Inne analizy potwierdziły użycie ziół o znanych właściwościach medycznych, takich jak rumianek i krwawnik pospolity. Neandertalczycy posiadali zorganizowany zasób wiedzy o roślinach. Wiedziano, co i kiedy zbierać i stosować. Ta wiedza mogła pochodzić z obserwacji zwierząt, zoofarmakognozja lub eksperymentów. Podsumowując, opieka zdrowotna Neandertalczyków była dynamicznym połączeniem współczucia, emocjonalnej odpowiedzi ze strategią przetrwania. Zdolność do leczenia i długotrwałej opieki nad niepełnosprawnymi pozwalała grupie łowieckiej na utrzymanie stabilności i optymalnej siły roboczej w środowisku o wysokim ryzyku urazów. Neandertalczycy byli zdolni do myślenia symbolicznego, jak w jaskini Bruniquel. Ale ich medycyna zdaje się być mocno ugruntowana w pragmatycznym funkcjonalizmie. Nawet słynny kwiatowy pochówek Shanidara IV budzi pytania. Czy kwiaty o właściwościach leczniczych lub odstraszających owady były tam z pobudek symbolicznych? A może z pobudek higienicznych, konserwujących ciało? U Neandertalczyków leczenie koncentrowało się na fizycznej naprawie ciała. I tu leży potencjalna różnica ewolucyjna. Podczas gdy Neandertalczycy byli świetni w leczeniu ran i stosowaniu antybiotyków, dowody leczenia ówczesnego Homo sapiens były szybko integrowane ze złożonymi rytuałami, szamanizmem i sztuką naskalną. Możemy wysnuć wniosek. Neandertalczycy byli świetnymi pielęgniarzami ciała i farmaceutami, ale Homo sapiens zintegrował wymiar metafizyczny i społeczny. Leczył duszę i budował narrację grupową poprzez rytuały.
Ta zdolność do łączenia opieki fizycznej z rozbudowaną symboliką mogła dać Homo sapiens subtelną, ale kluczową przewagę w zakresie elastyczności adaptacyjnej i zarządzania stresem społecznym. Ostateczny wniosek jest jasny i wywraca popularne myślenie. Neandertalczycy mieli zaawansowany i systematyczny system opieki zdrowotnej. Był on skuteczny, motywowany głębokimi więziami społecznymi i oparty na celowej wiedzy farmakologicznej. Historia Neandertalczyków to nie historia porażki. To historia sukcesu w ekstremalnych warunkach i dowód na to, że współczucie i prospołeczne zachowania nie są nowym wynalazkiem. Były one fundamentalne dla ewolucji ludzkości i przetrwania naszych najbliższych krewnych, którzy pomagali sobie nawzajem w najtrudniejszym czasie w historii planety. Jeśli ta historia zmieniła twoje postrzeganie Neandertalczyków, zasubskrybuj nasz kanał, aby poznać więcej zaginionych rozdziałów ludzkiej historii. Daj łapkę w górę, abyśmy mogli dalej kopać w przeszłości.